W poprzednim odcinku Michałek wraz z Nowaczkiem pokonali Wiktora, straszliwego dostawcę pizzy. Jednak Michałek zwycięstwo przypłacił życiem. Co dalej czeka naszych bohaterów?
Michałek! Nie!
Jego ciało zniknęło?
To na pewno sprawka Wszechmogącego. Możliwe, że zabierze Michałka na jakąś terapię w zaświatach. Może w końcu przestanie chlać, kto to wie.
Co kurwa?
No, już się bałem, że będzie tylko prawa do końca życia. A teraz porywam glizdę.
Dlaczego zabierasz glizdę?
To dziecko ma wielki potencjał bojowy. Przyda się do walki z kierowcami.
Nie, Nowaczek.
Krótki szpic. Zabieram glizdę i chuj!
O, wielki Pluto, pozwól Michałkowi trenować u Kajto. Nie mogę obiecać, że nie będzie pił. O!
A niech Michałek trenuje, ale musi przebiec drogę węża. Do tej pory udało się to tylko mi.
Droga węża? Zajebiście, lubię węże.
Nie o takim wężu mowa, Michałek. Jeśli spadniesz z drogi węża, trafisz do piekieł.
O, dziękuję, wielki Pluto. Obmyję ci za to plecy harnasiem.
Plecy harnasiem? Dobra glizda, czy jak ci tam. Wstawaj, kurwa.
Chcę do mojego taty.
Michałek nie żyje. A ty będziesz tutaj trenować, aby być gotowy stawić czoła dostawcom pizzy z kosmosu.
Ja nie chcę walczyć, chcę robić pagenię.
Będziesz walczył. Ja pierdolę.
Kurwa, coś i długa ta droga węża. A w sumie węża to by zjadł, albo chociaż jakie 200 wypił. No ale chuj tam, nie takie drogi się przechodziło. Kurwa, może Kaito będzie co miał.
Jestem Boys, biorę co się da i na drzewo nie uciekam. Wszechmogący wzywa ciebie i twoich kolegów na trening.
Dobre, gro, zabiorę wszystkich.
Wolałbym se co podmuchać, ale jak trzeba walczyć, to będziemy walczyć.
Zajebiście! Będziemy trenować u Wszechmogącego.
To na razie, widzimy się w boskim pałacu.
O, ty musisz być Michał 200.
Tak, to ja jestem Michał 200. Przybyłem, żeby cię poprosić o trening.
Żeby u mnie trenować, wpierw musisz mi sprać łeb. Jak mi nie zryjesz łba, to nie będę cię szkodził.
Ale że niby co? Ta? To słuchaj tego. Co mówi nekrofil do kanibala, jak spotykają się przy zwłokach? Będziesz to jadł, czy mam to wydupcyć?
Nie, <laughs> kurwa moja w tej nazad. Kurwa, dobre to było, możesz ćwiczyć.
Co jest kurwa? Czemu ja jestem taki ciężki?
Na mojej planecie wątroba pijaka waży 2 tony, dlatego ciężko ci się ruszać.
A, to wszystko wyjaśnia.
Tymczasem Borys, Walery, Wielka Stopa, Rafał Kwach oraz Rysiek rozpoczęli trening w boskim pałacu.
Ну что, забей ваш с хуев всех, блядь. Что, прилетели ту нахуй, блядь, а?
Foot job, motherfucker.
Tak się walczy po czteropaku żubra.
Najpierw musi złapać mojego gorilla, żeby przyzwyczaić się do wagi swojej przepitej wątroby. Wtedy możemy zacząć trening.
Nie ma problemu, zaraz łapię tę małpę. Chodź ty kurwa jebany małpiszonie, dorwę cię.
Ciemno, zimno, nawet nie ma zagadek w taksy. Pierdolę, idę spać. Albo jednak nie, ciśnie mnie jak chuj, muszę się oddać. A co to, pełnia?
Co do kurwy?
A więc to są ukryte moce posiadaczy ogonów. Nie dość, że jedzą tylko pizzę, to jeszcze zmieniają się w King Konga. No tak, to przez pełnię. Tynkarskie jebnięcie! Rozjebałem księżyc, więc jeśli tamci dostawcy pizzy będą mieć ogony, nic się nie stanie. Tylko chuj z zakochanymi. Nie będą mogli teraz spacerować po parku przy świetle pełni księżyca.
A mam cię, ty skurwysynku mały.
Rysiek i Waluś so chuje, a Wielka Stopa i Bojs leco w chuja.
Żubrowskie jebnięcie! Co, suka mać?
Trenuj, kurwa, nie odpierdalaj.
Ładza!